Jesteśmy w sklepie osiedlowym na ulicy Cieszyńskiej w Chorzowie. Kierownikiem tego sklepu jest pani Mirka Jędrzejak, którą zaprosiliśmy do współpracy nad realizacją naszego projektu. Chcemy umieścić w sklepie plakaty promujące trzeźwość. Nie tylko w czasie wakacyjnym, ale także w trakcie całego roku szkolnego. Niestety, nie jesteśmy w stanie dotrzeć do wszystkich, którzy kupują alkohol i tutaj liczymy na panią Mirkę.
Alkohol zabija każdą inicjatywę, odbiera chęć do życia, a jego działanie powoduje stagnację i zatracenie ambicji.
Dlaczego nie trzeba szukać dostępu do alkoholu? Mamy dużo ciekawsze propozycje na spędzanie wolnego czasu. Często słyszymy od pana Seweryna, że szkoda czasu na szpanowanie głupotą, że życie, choćby nie wiem jak było długie, musi być tak przeżyte, że na mecie powiemy: nie zmarnowałam ani jednego dnia.
Dlatego sami z niczego, a właściwie z graciarni, przez pół roku budowaliśmy studio nagrań, które jest naszą dumą.
Uczymy się gotować i piec. Wychodzą nam naprawdę pyszne rzeczy. Naszym przetworom nie ma równych.
Przeprowadzamy wywiady z gwiazdami muzyki rap, pop i innej. Można je znaleźć na naszym Facebooku. Niektórzy z nich zaprzyjaźnili się z nami. Na przykład raper Miłosz jest przychylny naszym zainteresowaniom i wyraził chęć współpracy.
Dziękujemy władzom naszego miasta za przychylność i zainteresowanie dla naszych działań. Zawsze możemy liczyć na Waszą pomoc. Miejmy nadzieję, że i Wy będziecie mogli w przyszłości liczyć na nas.